Witam wszystkich. No trochę doszłem do ładu ze stołem. Jako że śnieg, jako że zima. Także zabieramy się za pingwina. O, coś tutaj. O, cyk, już jest plastik niepotrzebny. No, co my tu mamy? Zaraz okulary założę, bo nie wiem, czy tu są śrubki, czy co. O, jakie to tu śrubki są? Łopanie. Te torksy. Gdzie moja wkrętarka? Torksy, panie, torksy. Mhm. O, mnie tu do, do szuflady nie, nie padało. Co to? A, to z taką jakąś dziurką, panie. A. To nie ten model. Hop, hop, hop. A mnie tu nic nie zaskoczy, panie. Jeszcze jakaś mżaweczka pada. Będzie dobry? Za duży. Za duży. Może ten. Ten za mały. O panie. Jeden za duży, drugi za mały. A pośredni? Gdzie jest pośredni? Pośredniego nie ma. Ten za duży będzie. Ten to to takie jakieś jest już. O. I tam. Panie. Będziemy się tu bawić. Jak nie ma czym odkręcić. O. Ma czasu na pierdoły.
O. Pan. O. I, i dziada w łeb. I dziada w łeb. O. I flaki, i flaki wyszły. O. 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 Hops. Plastik. Plastik. Pumpka jakaś. Hops. Hops, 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 hops. Sprawa będzie krótka tutaj. Z tego to tylko płytka i, i ten. Hops. Cebusia. Takie kabelki jakieś, o tyle. O. Cebusia już jest. Tam się chrzanić ze śrubkami. No co ten kapturek nie chce zliść? Oj, panie, panie. Chyba mu trzeba wyperswadować. O, na takie rzeczy najlepszy jest nożyk. O ty kurna, po nożyku. Ty stary. Tu, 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 co tu za narzędzie wziąć? O. O, panie. Jakieś klejone było. Uszczelniane czy coś. O. Teraz. Hu, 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 gdzie są te? Mhm. No, żeś ty, a to mam zresztą już naszykowany. Hops. Gdzie? Hops, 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 hops. Hops, hops. Tulejka.
O, jedna. O, tulejka druga. Złomik. I ten. Cebusia, panie. O, kurde, gdzie żeś poleciała? Och, panie! Trzeba ją imadłem najlepiej. O, trzeszczy, panie. A, nie ma żadnych szans. Op, imadłem. O. Teraz w drugie stronę. O. Cyk, cyk, cyk. Hop. Cyk. Na oporne rzeczy najlepsza jest siła. Najlepsza i brutalna siła. Trochę tego jest tu. Nie powiem. Byłaś. O. Się tu przyczepiła. O. Chyba wtopione w ten plastik. Kombineki. O. O. No. To to sobie skubiemy. O, i miedziucha już jest. Teraz zobaczymy, ile jej tam jest. Tu będzie tylko płytka. Tu nie będzie nic, tu plastik. Tu będzie aluminium do wytopienia. O. I cały pingwin, panie.
Mhm. E, dobra, u mnie wszędzie kabelki, panie. No. sto czterdzieści pięć gram. Hop. Do pudła. No. To to obskubiemy zaraz. Zaraz, zaraz. O. Hop. Nie chcę iść. Cyk. Cyk. O, tu jeszcze śrubka. Jedna. O! Panie, jakiś mniejszy. Musi być. Może ten będzie dobry. Taki malutki jest. O. Cyk. Cyk. No, to będzie do, do przetopu. Już tu mam kilku zebranych, a czekam, będziemy czekać na wiosnę i stopimy to wszystko. Kabelek. Tu kabelek, tu kabelek, tu kabelek. O. Ostatnio w same kabelki się bawię. No ale kiedyś za to trzeba było się wziąć. Jak nie było dobrej korowarki, to mi się nie chciało. O. Tak, tu jeszcze kabelek. Hops. Aha. Aha. A. Zobaczymy, co to za płytka. Hops. Hops. No i tutaj jeszcze dopracujemy. Tu trzeba rozwiercić. Płytka do płytek. Na razie. Hop. I co tu jeszcze? Złomik, plastik, kabelki, jakiś pstryczek, elektryczek, kabelki do środka. Kabelkami będziemy się zajmowali dzisiaj jeszcze. To, to nie wiem co, to już sam plastik będzie, tam jakieś szczątkowe sprawy metalowe.
No i po zawodach. O, to do jeszcze do obcinania. O. O. To wam coś pokażę. To jest mosiądz, panie. Kilo czterysta sześćdziesiąt cztery takie mam. O. A tu się koruje, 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 panie. Maszynka nie stygnie. Dobra, to na dzisiaj to tyle. O, a to jest miedź z tego yy, rozrusznika. No. Także na dzisiaj to tyle. Jutro będziemy dalej działać. No. Może do jutra coś stopnieje. Pozdro dla wszystkich. Nara.